I myślę, że to też mnie poniekąd zabiło właśnie, że ja w tym C V miałam filologię angielską i że po prostu ludzie w pracy mnie przez ten pryzmat oceniali. Cześć kochani, także witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam dzisiaj do filmu um, Pogadanka językowa. Inspiracje były dwie. Pierwsza inspiracja to Wasze pytania, które nie pojawiają się często. Nie będę jak każda youtuberka, która mówi, bo ciągle pytacie albo dostaję dużo pytań, ale od czasu do czasu ktoś z Was sobie przypomni, że ja um, studiowałam um, anglistykę, byłam na filologii albo że byłam za granicą i od czasu do czasu um, dostaję właśnie wiadomości typu jak się uczyć angielskiego, albo o języku, albo o wyjeździe i cały czas sobie jakby to przypominam. A druga sprawa jest taka, że oglądałam przed chwilą, YouTube mi zaproponował wykład Kasi Meciński z kanału pięćdziesiąt na pół. Wykład na W S B, American Dream i ogólnie sytuacji w chwili obecnej imigrantów, jakie należy mieć zalety, czy tam walory, żeby cokolwiek osiągnąć w chwili obecnej w Ameryce. I strasznie mnie, strasznie mi się podobał ten temat, ale też wzbudził we mnie pewne odczucia, o których chcę opowiedzieć, bo one właśnie towarzyszą mi od dłuższego czasu już i to yy, nigdy jakoś tak o tym nie mówiłam, nie miałam potrzeby, już dawno temat jakby języka chciałam zakończyć i teraz też w sumie powiem dlaczego. Ym, nie mówię, że na zawsze, ale to jest to, co czuję od y, kilku lat y, w związku z tym. Dla tych, którzy mnie nie znają albo którzy są nowi i gdzieś tam nie grzebali w tych starych filmach, to postaram się pokrótce Wam opowiedzieć taką moją historię yy, przygody z językiem angielskim, więc ja zaczęłam się uczyć yy, tak konkretnie języka angielskiego w liceum, bo w gimnazjum to była zaledwie godzinka tygodniowo, bo byłam osobą yy, z pierwszym yy, językiem niemieckim, a angielskiego się dopiero uczyłam, więc słówka mama, tata i tak dalej, ale już wtedy zaczęło mi się podobać. W liceum bardzo szybko też nadgoniłam resztę, mimo tego, że nie znałam conditionali i tak dalej, bo byłam trochę w tyle. To, bo były osoby, które się uczyły od przedszkola i od podstawówki, to bardzo szybko załapywałam ten język, zaczęłam się powoli w tym języku zakochiwać, zaczął mi się podobać. I głównie przez muzykę, gdy zaczynałam rozumieć teksty piosenek, bo seriali raczej nie oglądałam, ani filmów, ani nie miałam żadnego takiego ukochanego aktora, dla którego chciałabym się uczyć języka, ale dla piosenek sprawiało mi to niesamowitą satysfakcję. No i później zdecydowałam się pójść na filologię angielską, która również była w moim mieście, więc to było bardzo wygodne. Nie było tutaj jakichś większych rozkmin. Chciałam też iść na, iść na weterynarię, ale to było trochę Trochę późno się zdecydowałam, no i ostatecznie padła filologia z domieszką pedagogiki, bo mam wykształcenie nauczycielskie, później praca z dziećmi i z młodzieżą w szkołach i tak dalej, i tak dalej. To jest moja przeszłość językowa. I był taki motyw, był taki moment na studiach, że ja po prostu osiągnęłam bardzo wysoki poziom języka angielskiego. Ja po prostu to czułam. Wiadomo, było kupę słów, których nie rozumiałam, bo naprawdę nie sposób było się nauczyć tego w trzy lata, ale na trzecim roku studiów byłam tak bardzo wyszkolona, że bardzo płynnie mówiłam i byłam naprawdę bardzo z siebie zadowolona, że czułam, że mogę wszystko. <laughs> Miałam takie wrażenie, że po prostu gdziekolwiek, do jakiej branży by mnie nie wcisnąć, to ja bym sobie bardzo poradziła. To był jeszcze czas, gdzie ja po studiach jeszcze praktykowałam język angielski um, w internecie i też o tym pisałam swoją pracę um, dyplomową, e, czyli um, nauka języka angielskiego indywidualnie, um, jak internet nam pomaga. Sorry, bo tak nieudolnie to przetłumaczyłam, bo to wszystko też było po angielsku, właśnie ta praca pisania po angielsku, angielski, angielski, ja po prostu byłam podjarana, bo coraz więcej rozumiałam, czytałam, chciałam chłonąć ten angielski um, i bardzo mi się podobało. I co chciałam powiedzieć? Aha, i właśnie po szkole jeszcze dodatkowo ym, siedziałam bardzo dużo na czacie, Tiny Chat to się nazywa, mieliśmy taką ekipę, y, był mój zna- znajomy, no, y, internetowy znajomy z y, Arizony, z Rosji, myśmy kiedyś planowali się w ogóle wszyscy zobaczyć i tak dalej, i tak dalej, i spędziłam tam pół roku y, co wieczór y, siedząc na komputerze i ucząc się angielskiego, więc ja miałam już, czasami nawet myślałam po angielsku. Później miałam przerwę, jeden rok od angielskiego, no bo i skończyły się studia i um, w ogóle nie praktykowałam, to już dawno te, ten czat, to już, to, to już była przeszłość. No i język zaczął się wykruszać. To jest dokładnie tak samo jak z, z siłownią, że gdzieś tam mięśnie zaczynają się kurczyć, jak już się ich nie trenuje. I później była decyzja o wyjeździe do Anglii, dlatego że stwierdziłam, że jak ja się tyle w życiu ym, naczytałam o tych, ym, o kulturze angielskiej, o zamkach Wielkiej Brytanii, o historii, o tych książek, ile ja tam lektur y, przeanalizowałam, Szekspira, poem, poematów i tak dalej, więc ja mówię, kurczę, no okej, nie mam żadnych planów w Polsce, zaszalejmy, jestem młoda, kurczę, świeżo po studiach, jadę do Anglii. No i w Anglii zaczęłam czuć dopiero, co ja chcę zrobić z tym językiem angielskim. I bardzo dużo osób właśnie się pyta mnie, Jak z tym angielskim, Ola, czy możemy właśnie, czy ja mogę wyjechać z angielskim takim y, świeżo po maturze, bo zdawałam rozszerzony angielski i y, czy sobie poradzi, czy sobie poradzę, jak ty sobie radziłaś i tak dalej. Więc ja powiem, że ja sobie dobrze radziłam, ale jest jedno ale. Brzmi ono tak. W szkole, na studiach, na jakimkolwiek kursie wszystkie twoje praktyki języka angielskiego są w ciszy, są z osobą, która albo jest native'em, która nie ma wady wymowy, tylko mówi ładnie, płynnie, bo jest nauczycielem, albo prowadzisz konwersację ze znajomym z grupy, który mniej więcej jest na tym samym poziomie, ma mniej więcej to samo słownictwo i rozmawiacie na jakiś taki dogodny sobie temat. Jak ja doświadczyłam, to nie było bar- to nie była y, jakaś mega, to nie było jakieś mega zderzenie kulturowe, że ja miałam taki homesick, wiecie, że bardzo, bardzo chciałam y, wrócić do domu, ale zauważyłam, że język to nie jest tylko y, rozmowa y, face to face na krzesełkach w klasie, ale język to jest rozmowa, gdzie jest głośno, gdzie trzeba się śpieszyć, gdzie trzeba coś na szybko przekazać, jak na przykład biegniesz na autobus, a ktoś się w międzyczasie coś pyta na przystanku, gdy jesteś w pracy i na przykład obsługujesz klientów i nie wiem, powiedzmy się śpieszysz, albo jest jakaś presja czasu, albo rozmawiasz z kimś przez telefon i dość szybko musisz odpowiedzieć, bo nie możesz po prostu siedzieć i szukać sobie w słowniku, albo opowiedzieć, opowiedzieć coś ym, naokoło. I to mi tak zaczęło doskwierać, ym, że ja zauważyłam, że no i co z tego, że ja pięknie mówię po angielsku w ciszy, ale już nie mówię pięknie po angielsku, gdy, gdy się śpieszę, gdy dochodzi jeszcze tego, do tego powiedzmy praca manualna albo że muszę się skupić i tak jak ja pracowałam obsługując ludzi, że musiałam powiedzmy, nie wiem, pracować jeszcze z pieniędzmi, a jeszcze znajomy coś z pracy do mnie mówił i jeszcze się w międzyczasie coś do mnie pytał. I tutaj wychodzi też podzielność uwagi. I ja nie nauczyłam się nigdy wcześniej um, mówić po angielsku, plus do tego mieć podzielność uwagi lub na przykład mówić po angielsku i jeździć na rowerze, albo mówić po angielsku i w tym czasie coś gotować i żeby jeszcze dobiegał inny dźwięk z innej części domu. Nie wiem, czy rozumiecie, ale na mnie to miało bardzo duży wpływ, bo czasami nawet jakby po polsku tak mam, że gdy jest chaos, to ja się nie potrafię skupić i się czuję taka, wiecie, Ciężko mi jest, bo lubię pracować raczej, raczej w ciszy, a co dopiero jeszcze w obcym języku, z pracą, z różnymi narodowościami, z różnymi akcentami, albo jeśli obsługujesz jakiegoś Irlandczyka, albo Anglika z, taką, takim, taką, z takim mocnym dialektem. Nieważne było w tym momencie, czy ja byłam na jakiejś filologii, czy nie, czy ja uczyłam, czy ja byłam nauczycielką, to było nieważne. To po prostu była zupełnie inna lekcja. I ja nie mówię tego teraz po to, żebyście wy się jakoś, um, osoby, które chcą wyjechać, żeby jakoś zniechęcić i tak dalej, bo um, tylko chcę powiedzieć prawdę, jak ja zaczęłam postrzegać ten język angielski i na początku samym jeszcze mnie to motywowało, że okej, Ola, osiągnęłaś już jakiś tam fajny level na tym swoim poziomie takim na wykładach, na ćwiczeniach, przepraszam, nie na wykładach, bo na wykładach to się mało gadało, ale na ćwiczeniach, okej, byłaś dobra, jakby w porównaniu ze swoimi znajomymi, jak tam czasami, nie wiem, do chłopaka coś gadałaś albo na żarty sobie z koleżankami gadałyście coś po angielsku, czy sama ze sobą, ale to jest w ogóle już inny level i na początku właśnie miałam taką ambicję, że okej, fajnie, to zostałam rzucona na głęboką wodę, więc teraz um, nauczę się po prostu um, tego dialektu, nauczę się um, wyłapywać i rozumieć dobrze właśnie akcent brytyjski, ale nie tylko brytyjski, tylko na przykład e, jeszcze osoby ze wschodu typu Indie, Nepal, Chiny, to były też zupełnie inne akcenty, ale widziałam, że mm, coś mnie zniechęca i nie byłam do końca w stanie stwierdzić, co to jest, że ja po prostu nie chciałam się już bardziej, bardziej w tym angielskim rozwijać, chociaż wtedy właśnie jak byłam w Anglii, to też starałam się czytać jeszcze po angielsku, ja się też spotykałam ze znajomymi, w sumie częściej się spotykałam z moimi angielskimi znajomymi niż tam ze znajomą Polką, co też pozwalało mi praktykować ten język, ale prawda była taka, że ja czułam, mimo mojego poziomu, to czułam, że te takie najbardziej naturalne teksty, które ja mam wpojone od dwudziestu, wtedy miałam ile, dwadzieścia cztery lata, od tych dwudziestu czterech lat, że one nie wychodzą naturalnie po angielsku, mimo tego, że ja słuchałam muzy, oglądałam YouTube'a, miałam znajomych z U K, to często brakowało mi czegoś. I myślę, że byłam właśnie i rozmawiałam na ten temat z kilkoma y, moimi znajomymi i parę z nich przyznało mi rację, że nieważne jaki level osiągniesz, i tak jakoś Nigdy nie wyartykułujesz do końca tego, co czujesz i tego, co myślisz. Zaczęło mi to doskwierać. I też ze względu na to, że ja bardzo stawiam na, na rozwój taki językowy. Ja bardzo lubię, jak ktoś właśnie jest elokwentny, jak mówi jakieś takie fajne, bardziej sophisticated słowa, takie wyszukane, że nie jest to tylko, wiecie, o, mam aparat, to jest czarny aparat, tylko ja ogólnie staram się sama rozwijać w języku polskim i nie potrafiłam tego osiągnąć w języku angielskim. Nie wiem, czy to jest kwestia moj, braku moich umiejętności, e, chociaż zawsze uważałam, że mam talent do języków e, i szybko się ich uczyłam, to jednak zaczęło mi to przeszkadzać i już powoli nawet nie chciałam tego. Jak przez tyle lat, przez pięć lat starałam się, szukałam różnych synonimów i chciałam, to później stwierdziłam, że ja nic nie daje mi takiego, takiej satysfakcji, jak opowiedzenie o tym aparacie w języku polskim. Na początku, jeszcze parę lat wstecz, bardzo bym się jarała tym, że znam sporo funkcji z aparatu po angielsku, że znam przyciski, że znam jakieś tam profesjonalne słownictwo, które pomoże mi tam opisać, tak, że przycisk, że, że jest jakaś migawka. A później w jakimś czasie tak y, czułam, że się zatrzymałam i że to nigdy nie będzie to, y, co w języku polskim. I tak e, znalazłam kilku znajomych, którzy dokładnie tak samo czują, a mam tych, którzy też są mm, dalej e, zajarani i jarają się wszystkim, co jest po angielsku, a po polsku nie do końca. Dla mnie to było takie, że no, nie potrafiłam się e, określić często. Ym, I ja wiem, że tak wszystko super wygląda i ja jestem bardzo ciekawa, jak funkcjonują um, wszystkie osoby za granicą, które nagrywają, które pokazują to właśnie w takim fajnym świetle, bo faktycznie ja miałam kontakt z tymi ludźmi, ja się świetnie z nimi dogadywałam. W języku angielskim jednak było to bardzo spłycone, tak jakby nie zadowalało mnie to, co wychodzi z moich ust w porównaniu do tego, co ja miałam w głowie, zwłaszcza że tutaj jeszcze jest ta cała koncepcja starej duszy, czy tam inteligencji emocjonalnej, która przeszkadzała mi w tym języku angielskim. I ja naprawdę miałam też, często mnie tam znajomi chwalili, że, że dobrze mówię po angielsku. Też pamiętam, miałam drugą pracę, bo pracując w pierwszej pracy kiedyś dostałam propozycję pracowania w takiej polskiej klinice, gdzie były już dwie, nie ekspedientki, tylko takie sekretarki. I one nie mówiły po angielsku. Ja byłam jedyną osobą w tamtej klinice, która mówiła po angielsku i wszyscy się do mnie zwracali, lekarze, żebym im dzwoniła do aptek, albo jakieś protezy zamawiała, albo że no naprawdę mm, byłam wystawiona na takie próby, gdzie ten język naprawdę potrafiłam sobie poradzić w takich kwestiach informacyjnych, żeby zadzwonić na infolinię, dogadać się w banku i byłam usatysfakcjonowana z tego, ale to nie dawało satysfakcji takiej, jak, jak, jaką bym chciała, tak? I jeszcze do tego dochodzą różne sytuacje, ym, że po prostu jest głośno, jest chaos, jest y, tłok, albo śpieszę się, albo y, mam gorszy dzień i muszę szybko coś powiedzieć przez telefon koleżance i, i się po prostu plączę. Ym, jestem ciekawa, jak to wygląda u innych osób. Nie wiem, czy tylko ja tak mam. Czy innym osobom wystarcza poziom angielskiego, jaki, jaki, jaki oni mają? Mówię na przykładzie youtuberek, tak, które tam gdzieś pracują i tak dalej. Myślę, że też nie, nie wszyscy się będą przyznawać do takich porażek publicznie, no bo fajnie jest powiedzieć, ok, mieszkam za granicą, mam z, y, obco języcznych znajomych i wszyscy się fajnie dogadujemy i chodzimy na imprezy. Brakowało mi takich słów albo takich zwyczajnych wyrażeń na zasadzie oj tam, oj tam. Nie potrafię sobie przypomnieć teraz, no ale po prostu takie o, oj tam nic, nic się nie stało, a tam opowiadasz. No kurde, to, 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 to nie, nie, nie. To nie było to. No i jakiś czas później e, wróciłam do Polski, w ogóle nie z tych względów. E, może też trochę ze względów takich, że nie było tam u mnie żadnej takiej prawdziwej przyjaźni, a jednak fajnie było mieć kogoś takiego. No dobra, był Grzegorz, ale z... już wcześniej podjęłam tam decyzję, żeby wyjechać. Było tam tylko też kilka kwestii prywatnych. Wracam do Polski i przez jakiś czas pracowałam właśnie w firmie, gdzie język angielski był moim przewodnim językiem i też pracowałam w języku angielskim, telefonowałam, mailowałam i tak dalej i czułam po prostu, że to nie jest to. I tak, i po prostu od razu już wiedziałam, że nie zrobię kariery w żadnej globalnej firmie, mimo może jakichś dobrych wyników, albo mimo tego, że dobrze dysponuję czasem, albo że jestem, że mam wysoką kulturę osobistą i dobrze się sprawuję na niektórych stanowiskach. Mimo tego, że um, okej, może ładnie piszę maile i w ogóle, ale um, taka kariera polega na tym, że są też spotkania face to face, a ja po prostu chowałam się i nie chciałam tego. I gdy było jakieś spotkanie, gdzie można było się wypowiadać po polsku, dawać jakieś e, sugestie i tak dalej, ja byłam pierwsza. Od razu mój mózg był kreatywny i tak dalej, ale jeśli musiałam coś przekonwertować na język angielski i O tym jakby w języku angielskim proponować, dawać pomysły i opowiadać o swojej pracy, w tym momencie po prostu czar pryskał. I ja nie czułam się w ogóle u siebie. I wiem, że moim atutem jest język polski i gdybym robiła tą pracę, yy, którą przez jakiś czas robiłam, yy, gdybym robiła ją po polsku, to mogłabym dużo osiągnąć. Z racji tego, że robiłam ją po angielsku, yy, to czułam, że czegoś mi brakuje i że ja też nie jestem w stanie, w stanie dać z siebie stu procent, ponieważ ym, obcy język zabiera mi część mnie. Nie wiem, czy dobrze to opisałam, ale to są moje odczucia. I rozmawiałam właśnie z koleżanką w pracy, właśnie w tamtej pracy właśnie, gdzie używałyśmy angielskiego i ona powiedziała, że dokładnie to samo. Ją to blokuje, że ona nie chce już <laughs> więcej i, i do, do tego trzeba dojść po czasie. Ja poza tym idąc na studia, słuchajcie, niby sobie tam myślałam, o dobra, bo ja wyjadę za granicę, zawsze sobie myślałam, że ja może gdzieś tam wyjadę na drugi koniec świata i to będzie um, taki mój, wiecie, wróbel w garści, że ten język jest, więc w sumie mogę um, w każdej chwili wyjechać gdziekolwiek chcę i wszędzie sobie poradzę. I z jednej strony to fakt, ale też nie przemyślałam do końca tego, jak będzie wyglądała taka praca na co dzień w języku angielskim i czy ja będę taka usatysfakcjonowana, bo ja na przykład w języku angielskim nie do końca potrafię być sobą. Jeszcze jak może wśród znajomych, gdzieś tam jak byliśmy na piwie w angielskim barze, no to jeszcze mogłam sobie zażartować, jeszcze mogłam powiedzieć, oh, I don't care, oh, fuck this shit, czy coś tam, ale kwestie zawodowe to już trzeba być elokwentnym, fajnym i uważam, że też język angielski zabierał mi jakiś taki mój czarm, naturalny ten czar, ym, który myślę, że w tej całej mojej polskości dopiero jest uwydatniony. No nie wiem, dajcie znać, um, jakie jest Wasze postrzeganie języka angielskiego, bo też spotkałam się w pracy z osobami, które bardzo się dobrze czuły i nie przeszkadzało im to, że jakiś tam mniejszy zasób y, słów, nie, nie przeszkadzało im to i dalej się wyrażały siebie i dalej po prostu jak Katarynka nadawały i nie było to dla nich y, żadnym problemem. Cieszę się, że do tego doszłam. Nie mówię, że, nie mówię nie i nigdy nie mów nigdy. Nie wiadomo, co się wydarzy. Może y, odwali nam i za pięć lat zdecydujemy się, nie wiem, wyjechać na Bahamy i mieszkać tam. I tam jednak będę potrzebowała tego języka angielskiego i tak dalej. Nie wiadomo, do czego jeszcze może mi się przy, przydać. W każdym razie postawiłam na język polski i zawsze tak sobie myślałam, a bo ja mam ten język angielski, że to taki atut, że do jakiejś pracy mnie wezmą i tak dalej, a i, i później sobie uświadomiłam i to było strasznie, to, to było niedawno, jakiś rok temu, że ja nie chcę. Właśnie temat też szukania pracy, to sobie tak myślałam, o no bo są po filologii, to ten, to to mnie wezmą, bo im będę wszystko po angielsku załatwiać, jakieś telefony biznesowe, no przecież ja potrafię, więc będę się tym zajmować.
I, a później do mnie doszło, że ja w ogóle nie chcę tego, że najchętniej to bym w ogóle usunęła to z C V i wpisałabym, że mam angielski podstawowy, że po prostu nikt nigdy nie wykorzystał tego mojego angielskiego, żebym ja mogła swobodnie mówić w pracy po polsku. To jest takie moje zboczenie, bo uczyć się samego języka dla samej nauki języka, okej, done. To było osiągnięte, to był mój personalny sukces osiągnięty, że rozumiałam piosenki, że potrafiłam się porozumie- porozumiewać i tak dalej. Było fajnie, miałam dużo znajomych international um, i w liceum, i, i na studiach, i po prostu zawsze ktoś przyjeżdżał do Tychów na jakąś wymianę czy coś, to po prostu się z nimi gadało i ja się tym jarałam. Ale przyszła ta dorosłość, przyszedł ten czas i ja na przykład nie chciałabym od poniedziałku do piątku chodzić do pracy, gdzie ja musiałabym używać tylko i wyłącznie języka angielskiego albo w osiemdziesięciu procentach języka angielskiego. Nie chciałabym. Kolejna bardzo ważna rzecz, która obrzydziła mi język angielski, to jest presja. Presja społeczeństwa, ale też głównie, która siedziała mi w głowie. Nie pozwalałam sobie na błędy z racji tego, że wiedziałam, że ludzie, otoczenie, znajomi, i ludzie w internecie wiedzą, że ja studiowałam filologię angielską, dlatego też nigdy na kanale nie pojawił się żaden filmik, jak mówię po angielsku i tak dalej. Czasami coś się odzywam, ale automatycznie, gdy załączała się kamera, to ja czułam presję, że ja nie mogę popełnić żadnego błędu i sprawiało, przestawia, skończyło, przestało sprawiać mi to przyjemność, już nie czułam tego naturalnego flow, y, tylko zastanawiałam się bardzo nad gramatyką i tak dalej. I myślę, że większą łatwość w ogólnie w rozmawianiu w języku angielskim mają osoby, które naturalnie się go nauczyły albo nauczyły się go na jakichś kursach, albo sami dla siebie gdzieś tam w szkole, a nie skończyły daną specjalizację, ponieważ ym, są rozumieni jako tacy, jako, jako samouki, które po prostu potrafią ym, i dają sobie większą swobodę na błędy i automatycznie, gdy człowiek nie czuje presji, gdy nie ma takiego stresu, to automatycznie wszystko mu bardziej wychodzi. Dla mnie to było coś takiego nie do przeskoczenia, że ja sobie zawsze myślałam, że ja mam postawioną jakąś taką poprzeczkę, że jestem po filologii. Jak to po filologii mm, nie do końca pamiętasz to słówko. Gdybym ja powiedziała, że ja po prostu mówię sobie po angielsku, a skończyłam tam ekonomię albo mm, byłam na polonistyce i przerabiałam przez, y, wiecie, pięć lat y, polskie książki, y, to język angielski byłby moim atutem i bym się chwaliła, że o fajnie, już mam taki poziom płynności. Natomiast ja w mojej płynności i w mojej, w moich osiągnięciach językowych cały czas po prostu latałam na siebie z takim biczem i się po prostu chłostałam. Nie, jak mogłaś tutaj się zacząć, jak mogłaś nie do końca y, dobrze, wiesz, y, użyć tego conditionala. Byłam tak, miałam takie zboczenie y, filologiczne, y, bo myśmy taką gramę przerabiali, opisową i w ogóle, że po prostu ja byłam świadoma tego, że popełniam błąd i nie dawało mi to świętego spokoju. I myślę, że to też mnie bardzo, bardzo Zniechęciło tak samo w pracy. Były osoby, które świetnie mówiły po języku angielskim, które nigdy wcześniej nie studiowały języka angielskiego, był to ich tam drugi język, a były na tym samym poziomie co ja i po prostu się nie krępowały. A ja w głowie cały czas miałam to, że będę oceniana przez to, że ja mam przecież dyplom. Ty jesteś nauczycielką angielskiego, a taki błędzik, ja cię to wyszukam, zaraz błędzik. Gdybym miała już się tak bardziej otworzyć, na przykład jak w pracy i zapytać się na forum coś, albo wiecie, przyjeżdża jakiś C E O skądś tam i ja mam zadać pytanie na głos, po prostu palpitacja serca, nie, nie wypowiem nawet publicznie zdania, bo boję się, że będę oceniona po pierwsze przez taki pryzmat, że hej, y, filologia, jak to mogłaś tutaj y, lekko źle wymówić w ogóle, bo jeszcze wymowa, y, albo przez pryzmat filologii, przez pryzmat tego, hej, ty pracujesz w takiej prestiżowej firmie, firmie, a tutaj jakby nie do końca ci wychodzi. Mimo tego, że ja uważam, że byłam dobra, to bardzo dużą blokadę na siebie dawałam. I nie mówię tutaj teraz, bo ja wiem, że ja kiedyś, dawno, dawno temu nagrałam filmik o Polakach w Londynie, którzy kompletnie nie mówią po angielsku, co dla mnie już jest brakiem jakby szacunku do danej kultury. Jak ktoś mieszka już tam powiedzmy dziesięć lat, a dalej jakby otacza się tylko językiem polskim i nie chce się nauczyć języka polskiego, to jest y, trochę lenistwo y, i trochę takie zaniedbanie. Ale ja teraz mówię o czymś takim, że jak ja już jestem na jakimś y, poziomie i z tego, że ja się za bardzo staram, za bardzo chcę być perfekcyjna w tym, co mówię, że sama się blokuję i ciągle mi się wydaje, że ludzie z zewnątrz by to y, oceniali. Tak to wygląda i myślę, że to też mnie poniekąd zabiło właśnie, że ja w tym C V miałam filologię angielską i że po prostu ludzie w pracy mnie przez ten pryzmat oceniali, że ja y, powinnam, wiecie, być bezbłędna, co jest nieprawdą, ponieważ no, każdy się myli i nie myli się tylko ten, kto nic nie robi. Y, Jednak to też y, zaważyło na tym, że ja straciłam chęć w ogóle do rozwijania się, bo wiedziałam, że zawsze i tak coś tam takiego wpadnie, co nie będzie mi pozwalało być usatysfakcjonowaną. No. Bardzo się cieszę, że w końcu sama przed sobą się do tego przyznałam, że się nie zmuszam, że nie traktuję wiecznie tego angielskiego jako mój atut, bo ja to pracę z angielskim. Też zawsze mój Kuba tak mówił, że a, bo ty masz ten angielski taki fajny i też ta moja mama, że tak wszyscy w rodzinie, że angielski, angielski, że może byś mi coś tłumaczyła, ten. A ja po prostu nie chcę nic robić z angielskim i czuję, że trochę też się cofam, bo teraz go na co dzień nie używam, ale mm, chciałabym po prostu mieć angielski zupełnie dla siebie. Jadę gdzieś na wakacje, chcę się dogadać z ludźmi, chcę przeczytać jakiś artykuł i tak dalej. Chcę mieć ten angielski dla siebie. Dziękuję, kochani, za, za uwagę. To był bardzo długi film. Na początku się zastanawiałam, czy w ogóle mam coś do powiedzenia w tym temacie, ale puściłam po prostu takie Naturalne moje y, myśli, spontaniczne i to jest to, co ja czuję y, do języka angielskiego. Myślę, że do każdego języka, że, że po prostu polski, jednak polski to polski. Jestem bardzo ciekawa ym, Waszej opinii i czekam na komcie i do zobaczenia w następnym filmiku. It was a pleasure. Thank you so much for your attention.